Drodzy Państwo, wraz z moimi partnerami piknikowymi udało nam się dzisiaj naprawdę zrobić imprezę jedyną w swoim rodzaju, bez specjalnej oprawy, bez nagłośnienia. Każdy w własnym zakresie wymyślił jakiś program dla dzieciaczków, dla rodzin i udało nam się tutaj te rodziny zaprosić, wspólnie z nimi bawić i naprawdę myślę, że spędziliśmy bardzo fajne chwile. Naszą wizją, naszym pomysłem jest wykreowanie pewnej mody na spędzanie wolnego czasu na trawie, na świeżym powietrzu przez rodziny. I wydaje nam się, że to jest fajna forma, najfajniejsza i jednocześnie bardzo, bardzo przystępna cenowo, zwłaszcza dla osób, które niekoniecznie mają ogródek, czy koło domu, czy gdzieś na mieście. Wystarczy kocyk piknikowy, wystarczy kosz, trochę prowiantu, no i oczywiście napoje bezalkoholowe.
MojaOlesnica.pl.